Jestem sobie na górze Kriss Krossa i na podjeździe znowu mi pękła szprycha. Ta trasa jest dość pechowa pod tym względem, bo ostatnim razem było podobnie. <clears throat> Teraz chcę co prawda nagrać Dżu Dżu, ale w sumie jak będzie fajny przejazd Kriss Krossem, to pewnie też wrzucę. I z tej trasy możemy jechać teraz na Dżu Dżu albo Myszołowa. Przetrę obiektyw, żeby, mam nadzieję, było wszystko widoczne. <clears throat> My pojedziemy sobie teraz na Dżu Dżu, jako że nie nagrywałem jeszcze Dżu Dżu, a jest to całkiem fajna trasa. Wow.
Wow. Tu jest trochę zarośnięte, więc trzeba uważać. Wow. I tu łączymy się ze szlakiem pieszym. Też w sumie trzeba uważać. Tu gdzieś zaraz jest przecinka, którą zawsze... O, tam była. No właśnie, którą zawsze mijam. Lepiej się wbić tu, żeby było w miarę ciągle z górki. Bo inaczej bym się wbijał tu i by było pod górkę. Tutaj no na razie nic za bardzo się nie dzieje, ciągle sobie idziemy szlakiem. Więc nie ma też co za szybko, bo tak jak było widać, chodzą tutaj ludzie. Tutaj jest chwila podjazdu i w sumie zbliżamy się do końcówki trasy. Tu jest ciekawy nawrót na stromym. No i tu też jest ekspozycja spora. Tu właśnie lepiej, żeby nie było ludzi. <laughs> Bo wtedy może być różnie. O, właśnie są. Także to by była trasa Kriss Kross do Dżu Dżu w Myślenicach.